E, witajcie z e, Incredible Summit. E, to jest wydarzenie, które gromadzi no, czołówkę polskiego e, świata startupów. I tak się składa, że je, e, jeden z przedstawicieli tej czołówki, czyli Piotr Pisarz, Uncapped, jest tutaj z nami. Cześć, Piotrze.
Cześć.
No właśnie, co się u was dzieje <laughs> w Uncapped? Jak te trudne czasy znosicie, przeży- przeżywacie?
E, jak znosimy te trudne czasy? Wiesz co, ostatni rok to było dla nas bardzo dużo ciężkiej pracy u podstaw nad zdefiniowaniem, jakby przemyśleć, jak nasz biznes musi działać w tym nowym świecie, nowej ekonomii, gdzie nie masz dostępu do pieniędzy inwestorów, gdzie dostęp do kapitału jest bardzo trudny i gdzie jest to dla nas zarówno wyzwaniem, jak i szansą. Jest to wyzwaniem, ponieważ wiedzieliśmy, że musimy liczyć się z tym, że przez najbliższe wiele lat możemy nie móc zebrać rundy inwestorów, więc te pieniądze, które mamy, muszą nam wystarczyć, żeby nie tylko dojść do zyskowności, ale też później jakby rozwijać biznes dalej. Z drugiej strony jest to szansa, bo wiele firm nie ma dostępu do kapitału i szukają alternatywnych źródeł finansowania i my możemy im pomóc, jakby szansa na nasza na rynku bardzo się powiększyła. Jeszcze wiesz, dwa lata temu, gdy ten equity było bardzo tanie tak naprawdę, każda firma dostawała pieniądze przy astronomicznych wycenach, nikt nie myślał o długu, bo nie było potrzeby. Dzisiaj te wyceny poszły w dół i każdy myśli, czy oddać trzydzieści procent firmy, czy może wziąć trochę długu. No i tutaj pojawia się duża szansa dla nas.
No właśnie, i co? Wy, czy wy jako Uncapped oddajecie tę część firmy, czy nie? Czy zmieniliście troszkę model biznesowy?
My nigdy nie braliśmy udziału w firmie, więc my zawsze dawaliśmy dług, który był właśnie, e, pozwalał firmom skalować się bez oddawania udziałów. I widzimy, że jest to dzisiaj jakby, jest to jeszcze większa potrzeba na rynku. Oprócz tego, wiesz, banki bardzo zacieśniły swoje... E, ta, tak, i jakby coraz więcej firm, które kiedyś miały finansowanie bankowe, przychodzi do nas, bo jesteśmy dla nich lepszą alternatywą.
Wymagania.
W tych czasach nadal jest dużo super firm, które się rozwijają i, i potrzebują tego kapitału, nie mogą wziąć tego equity, nie mogą wziąć finansowania z banku i szansa tu dla nas właśnie, aby pomóc im rosnąć dalej.
Właśnie, a co robicie, żeby, że tak powiem, nie skończyć tak jak inni? Znaczy mamy na tyle trudne czasy, że wiele firm, banków, które udzielają finansowania, no niestety ma spore problemy. E, oczywiście zadam pytanie, czy Uncapped takich problemów nie ma?
Nie ma.
<laughs> Nie ma. No właśnie, co robicie, żeby, żeby dalej nie miał w przyszłości?
Wiesz co, kilka rzeczy. Po pierwsze, niestety bardzo zmniejszyliśmy nasz zespół. Rok temu podjęliśmy bardzo taką trudną decyzję. Zwolniliśmy wtedy czterdzieści procent osób, dodatkowo dziesięć procent odeszło jeszcze, jeszcze później, bo okazało się, że za mało, za mało wycięliśmy. I to pozwoliło nam po pierwsze być firmą, która działa efektywnie i tanio, po prostu stać nas na to, aby, aby, aby mieć ludzi, nie przepalamy pieniędzy. Z drugiej strony też bardzo bardziej, dużo bardziej konserwatywnie podchodziliśmy do kwestii ryzyka. Nasza jakby liczba odmów zwiększyła się trzy razy, więc pomyśl sobie, że po prostu trzykrotnie więcej firm odrzucamy na, na, na etapie wnioskowania o, o pożyczkę, ale z drugiej strony tym, którym chcemy dać pieniądze, walczymy o nich dużo bardziej agresywnie i praktycznie nie tracimy klientów. Jesteśmy po prostu, mamy super lojalnych klientów, którzy są zadowoleni z naszego produktu i którym przez długi czas pomagamy, pomagamy rosnąć.
Mhm. A co z konkurencją? No, kiedy wchodziliście na rynek, kiedy się rozwijaliście, ta konkurencja no, międzynarodowa była dość silna. Co teraz się, się dzieje i czy widzicie jakieś takie, powiedzmy, okna, czy takie miejsca do takiego szybszego rozwoju i, i, i w jaki sposób te dalej chcecie się rozwijać?
Większość konkurencji bardzo sobie ciężko radzi. Praktycznie nie ma firmy, która by nie robiła zwolnień, więc to, co my zro... naszym plusem było to, że byliśmy pierwszą firmą, która doszła do tego wniosku. Zrobiliśmy to już dosłownie rok temu. Wszyscy inni czekali i gdy zrobili to pod koniec zeszłego, pod koniec zeszłego roku, było to już trochę za późno. To spowodowało, że większość konkurencji albo zbankrutowała, albo wyszła na przykład z Europy, co dało nam dużo szans. Po pierwsze, mamy mniejszą konkurencję. Po drugie, na przykład nasz większy konkurent Wayflyer, słuchaj, zamknął biuro w Stanach, my po prostu podkupiliśmy trochę tych ludzi. Ci ludzie teraz pracują dla nas i, i słuchaj, okazują się być po prostu najlepszymi pracownikami. Po trzecie, przychodzi do nas, mniejsi konkurenci przychodzą do nas, aby ich kupić. Mamy, słuchaj, już trzy cztery takie rozmowy na, na tym etapie, gdzie po prostu rozmawiamy o tym, czy przejąć mniejszych konkurentów, którzy no niestety widzą, że nie dadzą sobie rady sami, no ale może mają jakąś technologię, klientów, e, którzy byliby wartościowi dla nas.
Mhm. W jaki sposób te zmiany, o których teraz mówisz, wiążą się z przyszłością Uncapped? Mówię teraz o zapleczu finansowym. No wiadomo, rozmawiamy ze startupowcem, więc zawsze to pytanie o kolejną rundę finansowania musi paść. Czy szukacie pieniędzy? I co dalej?
Wiesz co, nie szukamy pieniędzy dzisiaj. Mamy wystarczająco dużo pieniędzy e, dzisiaj i moim marzeniem byłoby tak naprawdę, aby ta firma urosła wiele razy bez kolejnej rundy. Jakby myślę, że
To, to realne?
myślę, że jest to realne. Naprawdę mamy, mamy ambitny plan, ale, ale realny. Jesteśmy już jakby dochodowi w tym momencie i myślę, że teraz jakby pracujemy nad tym, aby po prostu cały czas polepszać te marże, szukać efektywności, aby po prostu rosnąć e, bez tego zewnętrznego źródła. I jeśli weźmiemy takie dodatkowe pieniądze, to tylko po to, aby rosnąć jeszcze dużo szybciej, ale jakby w tym momencie firma jest na tyle stabilna, że nie potrzebujemy pieniędzy na przetrwanie.
Mhm. Jesteśmy na Incredible Summit, tutaj mnóstwo startupowców, no na wcześniejszym etapie niż, niż Uncapped. Gdybyś miał udzielić im, powiedzmy, takiej jednej rady, dziś dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, kwiecień, o czym powinni pamiętać przy, no właśnie, rozwoju biznesu?
O, świetne pytanie. Eee... Wiesz co, ja jestem... Ja zauwa- wiele founderów, z którymi rozmawiam, e, bardzo często myśli o inwestorach i o finansowaniu jako po prostu takim e, must have, żeby, żeby firma urosła. I wszystkich staram się challenge'ować i po prostu Pomagać im myśleć, jak można urosnąć tańszym kosztem, jak można urosnąć bez wydawania tych pieniędzy, bo tak naprawdę tylko taki wzrost i takie produkty powodują, że, że, że firma będzie naprawdę dużym sukcesem. I to branie pieniędzy inwestorów jest takim trochę e, pójściem na skróty. Albo i po prostu chciałbym, aby więcej founderów myślało o tym, jak, jak, jak budować biznes samodzielnie, e, bez tego wsparcia.
I zmienia się w ogóle mentalność? No bo też jak oprócz tego swojego działania Uncapped jesteś też aniołem biznesu, czy właśnie przy, z tej perspektywy ta świadomość startupowców się zmienia?
Bardzo, wiesz, e, bardzo jest e, i myślę, że po pierwsze, wiesz, cena, cena kapitału się bardzo zmieniła. Nagle ten, ten odda, jakby nie, nie, nie oddamy pięć procent firmy, dwadzieścia pięć procent i founderów to boli. I founder, mądrzy founderzy wiedzą, że tak naprawdę e, może lepiej warto poczekać, rosnąć wolniej, e, ale samemu, bez, bez, bez wsparcia tych inwestorów. E, I też zmienia się jakby świadomość founderów na temat tego, z czym, z czym wiesz, przez ostatnie wiele lat było tyle tych funduszy, wiele z nich okazało się być bardzo słabymi, bardzo problematycznymi. Founderzy teraz, teraz zdają sobie z tego sprawę w tych trudnych czasach i są bardziej świadomi zagrożeń, które niesie ze sobą wzięcie nieodpowiedniego inwestora.
Okej, czyli mają, jako startupiec muszę się bardziej pilnować i nie rzucać się na, na łatwy pieniądz.
Dokładnie.
Dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.